Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Łukasz, a dziś będziemy omawiać najprawdopodobniej wszystkim Wam znaną nikotynę. Można ją przyjmować paląc papierosa, podgrzewając tytoń, waporyzując olejek, wkładając saszetkę na dziąsło, a nawet żując. Nikotyna należy do grupy nootropów oraz częściowo stymulantów. Ale czekaj, czym jest substancja nootropowa? Grupa substancji nootropowych, nootropiki, ma poprawiać funkcje poznawcze mózgu, takie jak pamięć, koncentracja, kreatywność czy motywacja, zazwyczaj bez wywoływania dużych efektów ubocznych. Często nazywane są też inteligentnymi lekami lub wzmacniaczami umysłu. Teraz, jak już wiesz to przejdźmy do efektów nikotyny. Euforia poznawcza, poprawa ostrości wzroku, zwiększona motywacja, przyspieszenie myślenia. Większość powyższych zielonych efektów można również spotkać przy innych substancjach nootropowych. Relaksacja. Czuwanie jest to połączone z następnym efektem, czyli niepokój, zwiększone pocenie się, zwężenie naczyń krwionośnych, nieprawidłowe bicie serca, zwiększone tętno, tłumienie apetytu, może nawet dla kanibali, nudności, kompulsywne powtarzanie dawki. Z czasem występuje tolerancja, więc dawka się ciągle zwiększa. Zwężenie źrenic. Nie jest to szkodliwe, ale nie jest też w sumie ani dobre, ani złe, więc zasługuje na czarny kolor. A teraz ciekawostki. Pełny film możecie obejrzeć na moim kanale YouTube. Miłego dnia.